Cześć, dobry. Dzisiaj znowu z nami Dariusz. Będziemy rozmawiać na temat piątego wymiaru, bo w poprzednim naszym filmie bardzo dużo mówiliśmy o tym, czym jest ten, może nie powiedzieliśmy właśnie czym jest, ale mówiliśmy o tych wymiarach, że, jest, że Ziemia tkwi w trzecim wymiarze, że jest pomoc z właśnie Starseedów, Light Workersów, którzy podnoszą wibrację Ziemi do piątego wy-, wymiaru. I więc jeżeli nie widzieliście filmu, to zobaczcie sobie tutaj link koniecznie, obejrzyjcie ten film. No a dzisiaj będziemy mówić, czym konkretnie jest ten piąty wymiar i dlaczego Ziemia jest w trzecim wymiarze, żebyśmy mogli to, żebyście wy mogli tak naprawdę to zrozumieć. Więc zacznijmy może właśnie od tego, jak pojmować piąty wymiar, bo niektórzy ludzie myślą, że piąty wymiar, jak się już o tym mówi, to że to jest jakiś osobny świat, do którego ludzie będą przechodzić, bo ludzie, którzy są w takim temacie ezoterycznej, duchowej, to wiedzą, że zbliża się jakby taki ten koniec tego Matrixa. Bo to funkcjonuje już od dłuższego czasu, nie?
Mhm.
Że to ludzie o tym wiedzą, ale wyobrażają to sobie w taki sposób, że to będzie, nie wiem, zabranie na inną planetę, czy coś takiego, które jest w innym wymiarze. A to nie do końca o to chodzi. I chciałam się ciebie zapytać, jak ty to pojmujesz, ten piąty wymiar.
Czasami mówimy zamiennie wymiar, gęstość, pięć D.
Mhm.
Ja, tak prywatnie ja, nie za bardzo wierzę w koncepty gęstości. Uważam, że to jest, to jest próba opisania i zrozumienia czegoś, przez co ta próba deformuje tą pierwotną ideę, bardzo ją spłaszcza. Ponieważ znajdziecie jakieś nurty, gałęzie tych ścieżek duchowych, które wam powiedzą, wiecie co, tych gęstości to ich jest siedem.
Mhm.
Inna ścieżka powie, tych gęstości jest dziesięć. Inna mówi, tych gęstości jest piętnaście. I każda będzie mieć charakterystykę, czym się charakteryzuje ta gęstość, jakie ma tam swoje uniwersalne, yy, typowe cechy. No i jak to? Sprzeczność, tu jest dziesięć, tu jest piętnaście, no o co chodzi? Kto ma rację?
Mhm. No właśnie.
Cho- to tak jest, też posługuję się często tym przykładem, że tutaj jest jakaś odległość od mojej jednej ręki do drugiej, nie wiem, pięćdziesiąt centymetrów, tak?
Mhm.
Tylko że wiecie, to nie jest pięćdziesiąt centymetrów, to jest po prostu odległość.
Mhm.
I my wymyślamy sobie koncept, ideę, że to jest centymetr. I takimi jednostkami to mierzę, ale ktoś będzie to mierzył w calach, stopach, łokciach, czymkolwiek innym zechce. Chodzi o to, że nie ma centymetra i nie ma gęstości. Jest po prostu w tym wypadku odległość. I my Żeby to zdefiniować, wymyślamy te centymetry, które byśmy mogli powiedzieć, to są gęstości, czyli mam tutaj od jednej ręki do drugiej, mam tam pięćdziesiąt gęstości, bo czemu nie?
Mhm.
I, i cechą tych gęstości jest to, że im bliżej już tutaj, no to właśnie to tym im bliżej ręki lewej, tym dalej od ręki prawej. Zatem gęstość czterdziesta dziewiąta charakteryzuje się tym, że już jest prawie u źródła, już jest prawie u lewej ręki, <laughs> ale, ale bardzo daleko od tamtej.
No.
Śmieję się, bo tak samo jest po prostu z gęstościami. To nie jest coś faktycznie istniejącego. To jest nasz ludzki sposób pojmowania i rozumienia rzeczywistości, która jest dla nas bezpośrednio niedoświadczalna i poza takim pojmowaniem z poziomu, gdzie jesteśmy. Przy czym jednocześnie nie chciałbym mówić, że jesteśmy tylko w trzy D, bo trzy D zawiera się w pięć D. Innymi słowy, my jednocześnie teraz, my również jesteśmy w tym pięć D, my również teraz jesteśmy w tym dziesięć D, w piętnaście D czy sto D, ile sobie wymyślimy, ponieważ to, gdzie jesteśmy, to tak na dobrą sprawę punkt skupienia naszej kosmicznej świadomości, który daje nam limitowane doświadczenie, które my tutaj możemy nazwać właśnie byciem w trzy D, ale to trzy D zawiera się i tak w pięć D i my zawsze jesteśmy czymś więcej. Po prostu teraz skupiam się na takim, a nie innym wycinku, czyli jak jest jakieś takie szerokie pasmo doświadczeń, na przykład wiemy wszyscy, że gołym okiem nie widzimy tego, co jest widoczne w ultrafiolecie, nie widzimy tego, co jest w podczerwieni, doświadczamy bardzo wąskiego spektrum światła widzialnego, ale przy zastosowaniu technologii już widzimy więcej, więc można powiedzieć, że to, co widzimy, to metaforycznie to jest trzy D, ale jakbyśmy już zastosowali ten ultrafiolet, no to już widzimy więcej, zwiększa się nasza, nasza skala, więc nasz punkt uwagi świadomości w tym momencie skupia się na pewnym wycinku wszystkiego świata, rzeczywistości, który nazywamy po prostu trzy D.
Więcej. Mhm.
O Ziemi trzy D mówiliśmy też w tym nagraniu o gwiezdnych nasionach, no i o tym, że podnosi się częstotliwość, też się mówi o rozdzieleniu linii czasowych, o przejściu z poziomu trzy D do pięć D, do nowej Ziemi.
Mhm.
I tak jak nie za bardzo przemawia do mnie koncept gęstości, bo to po prostu jest podniesienie częstotliwości dominującej.
Mhm. To mu-, to mówiłeś o tym, no.
Podnie- Tak, w poprzednim nagraniu o tym rozmawialiśmy.
Tak, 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 tak.
Więc automatycznie wyższa częstotliwość będzie już tym, co możemy nazwać światem pięć D.
No właśnie.
Tak, bo jakbyśmy to mieli tak na bardziej na fizyczność sprowadzić, To na tym poziomie pięć D, kiedy zwiększa się to spektrum doświadczania, które i tak jest, tylko niekoniecznie doświadczalne dla nas, no co się dzieje? Doświadczamy większej ilości kolorów, dostrzegamy pewne istoty, które są obecnie dla nas, powiedzmy, niewidzialne, bo są w innej skali wibracyjnej, niedoświadczalnej, mijamy się, ale się nie dostrzegamy, a wtedy to już będzie bardziej odbieralne, więc w pięć D będzie istniało trzy D plus pewne bonusy, które pozwalają nam to szersze, szerzej rozumieć. Wtedy też, co chyba najbardziej takie specyficzne, rozmywa się takie pojmowanie czasu, jakie mamy teraz. W pięć D czas jest doświadczalny półliniowo już. My tutaj mamy jeszcze taką pozorną linearność doświadczania, co nie znaczy, że czas ma naturę linearną. Doświadczanie jest linearne, co nie znaczy, że taka jest jego natura. W pięć D jest już taka półlinearność, no a potem to oczywiście zostaje przekroczone.
Mhm.
Mówiąc o tym rozdzieleniu linii czasowych, nowa, stara ziemia, że nie wiem, stara zniknie, przepadnie, my przejdziemy do nowej. Jak mówiłem, wszystko jest, to czego doświadczamy, jest naszym punktem skupienia świadomości i stara ziemia, ona nie zniknie. Ona zawsze była, jest i będzie. I nowa ziemia, ona też nie, że się pojawi, ona była, jest i będzie. Ona jest cały czas. Kwestia tylko naszego dostrojenia do określonej wersji rzeczywistości. Do tego, z czym jesteśmy kompatybilni.
Tak, dokładnie o to chodzi.
Ziemia pięć D, Ziemia dziesięć D, ona jest. Ona nie, że my przejdziemy do niej, ona jest, tylko to się wszystko przenika. Tylko my doświadczamy Ziemi na tym określonym węższym poziomie, ale zwiększa się, powiedzmy, nasza świadomość, rośnie nasza energia, rośnie ta kolektywna, więc uzyskujemy dostęp do bonusów, <laughs> powiedzielibyśmy, do szerszego postrzegania.
Tak.
Wtedy automatycznie to jest to przejście, to przejście do pięć D. Może być takie, wiecie, rozdzielenie, gdzie w doświadczeniu jednych ludzi doszło do pewnych wydarzeń, gdzie nie doszło tego u innych, ponieważ to nie tak, że my wszyscy jedziemy na tym samym wózku. Albo jak się mówi o tam dwóch czy trzech liniach czasowych, że będzie stara ziemia, jakaś tam średnio lepsza i jakaś bardzo lepsza. I że się rozwidlamy i wszyscy siedzimy w danym autobusie i ten jedzie tu, ten jedzie tu, ten jedzie tu. To byłoby takie zbyt jeszcze zbiorczo linearne, podczas gdy ta linearność, jeżeli już o niej mówimy, jest bardzo indywidualna. Nie ma linii czasu. Każdy z nas, jak już, ma indywidualną linię.
Mhm.
Moje, moja rzeczywistość, mój świat jest skrojony tylko dla mnie. Ja jestem centrum mojego świata i rzeczywistości. Ja, dla mnie, w moim świecie. Dla ciebie, ty jesteś centrum swojego świata, ty masz swoje doświadczenia. Nam się może wydawać, że siedzimy teraz w tym wspólnym pokoju, dlatego, że na tym poziomie czysto duchowym, energetycznym zawiązaliśmy umowę percepcyjną, że kiedy jesteśmy w grze zwanej Ziemia, będziemy jej doświadczać w bliźniaczo podobny sposób.
To jest umowa między nami.
Obowiązują nas te same zasady, bo się na nie zgodziliśmy.
Tak.
Jednakże na pewno słyszeliście chociażby o efekcie Mandeli, czyli że duże grupy ludzi doświadczają sprzecznych wersji rzeczywistości, gdzie inni pamiętają, że pewne wydarzenia na przykład miały miejsce albo w określony sposób się działy, a inni mówią, nie, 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 to było zupełnie inaczej, albo nie, to się nie wydarzyło.
Mhm.
I to nie jest jednostkowo, że powiesz komuś, a wydaje ci się, pomyliłeś się, tylko to są tysiące ludzi, miliony, ogromne grupy ludzi mają zupełnie sprzeczne, sprzeczną wiedzę odnośnie pewnych rzeczy.
Tak. Miliony nawet. Na całym świecie.
I z tego to wynika, że my nie żyjemy w tej samej rzeczywistości. Każdy ma tak naprawdę inną, ale te bardzo podobne się oczywiście czasami zlepiają, przeplatają, przecinają.
Tu się mówi też o skokach kwantowych, nie? Że mo- no.
Rodzi się kompatybilność. Podobne przyciąga podobne. Dlatego na pewnym etapie ci ludzie, którzy nie, nie są z nami kompatybilni, to się sprząta, automatycznie odpadają, a otwierają się nowe relacje z ludźmi, z którymi jesteśmy kompatybilni.
Dokładnie.
Dlatego, bo te rzeczywistości są bardziej uwspólnione i doświadczamy innej warstwy tego samego.
Mhm. Tak, i tutaj chciałam też dodać, że piąty wymiar tak naprawdę to nie jest nic innego, bo Darek to dobrze Wam zobrazował, że to się wszystko w sobie jakby mieści, więc e, osoby, które są w piątym wymiarze, oni chodzą wokół nas są. To, to może być, każda osoba, którą mijacie na ulicy, może być już w piątym wymiarze, bo to jest bardziej to, jak ona odbiera rzeczywistość, jak jej percepcja działa, jaką ona ma umowę z wszechświatem, tą percepcyjną, tak jakby obrazując twoim słownictwem, jaką ona ma umowę z wszechświatem.
Mhm.
No i ja, jej percepcja jest większa i my możemy przeskakiwać pomiędzy tymi wymiarami, bo one tak naprawdę są też płynne, one nie są stricte, że od tej, odtąd dotąd jest wymiar pierwszy.
Tak. I znak, znak drogowy.
Tak.
Wy, wyjeżdżasz z wymiaru pierwszego, wkraczasz w drugą gęstość.
I teraz drugi. <laughs> Nie, to tak nie działa. To jest tak płynne, że tu ciężko powiedzieć, kiedy się kończy trzeci wymiar, kiedy się zaczyna czwarty, a kiedy już jest piąty. Ale są takie charakterystyczne cechy. W trzecim wymiarze jest dużo bólu i cierpienia, bo jest mało zrozumienia. Piąty wymiar daje większą jakby wiedzę, taki szerszy światopogląd, Zrozumienie większe.
Im niżej, więcej tych kontrastów.
Tak.
Więcej kontrastu, więcej dualizmu, więcej tego rozdzielenia. Dlatego to jest trudne. A im, a im wyżej, to tym bardziej to znika.
Jest. Mówi się ogólnie, że na przykład czwarty wymiar jest takim przejściem do piątego i to jest moment właśnie, kiedy jest najbardziej zintensyfikowana ta taka skrajność. W sensie cały czas są na niskich wymiarach biegunowości, natomiast w, przy czwartym e, to jest taka huśtawka bardzo duża emocjonalna, że ludzie taki trochę przechodzą z, ze złości nagle w bardzo dużą radość albo ogromną miłość do ludzi, a zaraz ogromny smutek. I to nie jest tak, że to jest zaburzenie jakieś psychiczne, chyba że to trwa u Was dłużej, to warto to przebadać. Natomiast jeżeli to się dzieje tak Wam e, sporadycznie, raz na jakiś czas, no to, to można powiedzieć, że to jest ten już czwarty wymiar, w który się przemieszczacie, a piąty to jest wymiar takiej pełnej miłości, że po prostu idziecie, widzicie, tak jak mówisz, inne kolory, w ogóle świat, wszystko inaczej odbieracie. Nie denerwujecie się aż tak na tych ludzi, macie większą wiedzę nad nimi, większą świadomość tego, wie, wiecie, że oni są na niższym rozwoju tego duchowego i na przykład się dają mocniej jakby zwieść tym emocjom, da, pozwalają sobie na to. A wy to widzicie i na przykład umiecie łatwiej wybaczyć komuś, jesteście bardziej szczerzy. No to są takie elementy, kiedy poznać ten piąty wymiar, ale to się dzieje tu i teraz, więc nie musicie się martwić, jeśli macie rodziny, że jak zaczniecie się rozwijać duchowo i wkraczać w piąty wymiar, to stracicie rodzinę <laughs> i nigdy już nie zobaczycie, bo oni zostaną w trzecim wymiarze.
I ja bym chciał tylko dopowiedzieć, że żeby nie mieć fałszywego też przekonania, że jeżeli będziemy w pięć D, że to jest właśnie świat, który jest rajem i tam jest idealnie, bo mhm.
Nie, nie, nie jest, absolutnie nie jest. Wy będziecie doświadczać bólu i wszystkiego, tylko będziecie mieć inne spojrzenie na to, na, te, na to ból i cierpienie i na to wszystko. Nie będziecie tak, nie wiem, tyle nienawiści w sobie mieć do tego wszystkiego. Będziecie to umieli, no zro... ja to rozumiem tak, że piąty wymiar to jest zrozumienie. Po prostu, że ty więcej rozumiesz, więcej widzisz.
Wiesz, każdy wymiar jest zrozumieniem. Im większe zrozumienie, tym lepiej.
Tak, ale on mi się wydaje takim większym zrozumieniem nad tym wszystkim, że ty...
Tak, zdecydowanie w stosunku do trzy na pewno.
Bo ty rozumiesz też tą nielinearność czasu wtedy doskonale i wiesz, że coś się na przykład musi zadziać, bo coś innego się tam dzieje, albo coś...
Tak. Że różne rzeczy nie są sprzeczne.
Tak, dzieją się przecież rzeczywistości równoległe też, nie? Inaczej wszystko po prostu odbierasz, ale to nie jest tak, że wy przestaniecie, nie wiem, chorować, że, że nogi nie złamiecie, że nie wiem, nie rozwiedziecie się, że wam ktoś nie umrze w rodzinie. Absolutnie nie. Jeśli ktoś tak pojmuje piąty wymiar, a też się z tym spotkałam. W internecie jest bardzo dużo osób, które propagują piąty wymiar jako raj na ziemi. Tak dosłownie używając tego słowa, że to jest y, kraina miodem i mlekiem i miłością płynąca. To nie do końca o to chodzi.
No niestety nie.
To...
Nie, bo wiesz, większość miejsc poza Ziemią to jest jednak poziom pięć D. pięć D jest taką, można powiedzieć, domyślną gęstością jakby.
Mhm.
Tam istnieją przecież różne negatywne istoty, negatywne rasy, Są kosmiczne wojny, konflikty, zagłady i można powiedzieć, są niezłe jaja, więc nie liczyłbym, że tam będzie świat bez tego. Jest pod wieloma względami lżej, bo my w trzy D jesteśmy karykaturą, deformacją tego, kim bylibyśmy w pięć D. Na przykład nasz wygląd, nasze ciała. W tej piątej gęstości, tu, tu mogę się powołać na przykład na, jest takie zjawisko zwane ekstrakcją, które polega na tym, że twoja gwiezdna rodzina, istoty pozaziemskie z rasy, z której na przykład pochodzisz, zabierają cię z ziemi już na dobre i nie wracasz.
Mhm. No tak.
Kompletnie. Zabierają cię, nie wracasz.
Ale fizycznie czy fizycznie?
Fizycznie.
Mhm.
Fizycznie. I przez kilka miesięcy jest ten okres taki adaptacyjny. Trwa to nawet do, tam do siedmiu lat, kiedy twoje ciało się zmienia. Wiesz, jak wyglądasz, ale będąc tam, w tej innej częstotliwości dominującej, po prostu ładniejesz.
Mhm.
Twoje ciało się naprawia, wyglądasz lepiej, ponieważ twoja świadomość bardziej przejawia to, co chciała wyrazić twoim wyglądem, będąc tobą. trzy D jest niską gęstością, tak jakby jest, jest promień światła, który jest twoją świadomością, twoją duszą. Tu jest taka soczewka zakrzywiająca ten obraz i to, co jest rzutowane na, na płaszczyznę, czyli to, kim jesteś, jest już karykaturą. Jest załamane przez soczewkę.
Mhm.
A tutaj ta soczewka, nie powiem, że nie ma żadnej, ale już jest taka czystsza. Więc w pięć D stajesz się bardziej tym, kim masz być. Aktywuje się też telepatia, to jest, to jest typowe. Wychodzisz poza trzy D i jakby telepatia bardzo łatwo się odpala. Mówię o tej rzeczywistości pozaziemskiej, z tego jak to wygląda u ludzi, którzy byli yy, zabierani. Dlatego y, mogę też jeszcze dopowiedzieć odnośnie czwartego wymiaru, że też się spotkałem z taką koncepcją, która do mnie raczej przemawia, bo mówi się, że o przejście z trzy D do pięć D, ta czwórka jest tak pomijana często, że cztery jest astralem. Jest y, częścią trzy D, jest po prostu astralną częścią trzy D, dlatego przeskakujemy do pięć D, a z pięć przeskakujemy jakby do siedem, bo sześć jest astralem dla pięć D.
Mhm.
Na tej zasadzie, żeby to tak rozpatrywać warstwowo, ale mówię, to znowu to są koncepty. To są koncepty, teorie, więc nie ma co, w co to wszystko brnąć.
No tak.
Jeszcze bym się chciał odwołać do na przykład takiej idei rozbłysku słonecznego, że bo tak nieraz było mówione, że tam, nie wiem, będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty, przyjdzie jakieś, wiesz, wydarzenie, wydarzenie solarne, jakiś tam, wiesz, rozbłysk czy coś.
Aha, o, mhm. Okej, rozumiem.
Były takie teorie, że to na przykład usmaży całą elektronikę, usmaży wszystkie istoty niskoenergetyczne, niskowibracyjne,
A były, były takie teorie, faktycznie.
a nas to podniesie w ogóle do nowych, nowych częstotliwości, kody światła jakieś schodzą.
Powiem tak, nie sądzę, aby takie wydarzenie było tak spektakularne. Istoty pozaziemskie często wspominają, że no, wybuchy na Słońcu były, są, będą, jakieś tam, ale tu chodzi o jakieś te energię z, ze Słońca centralnego jakiegoś. Mm, ogólnie bym powiedział tak, Słońce jako takie jest naszym przyjacielem. Spotkałem się z teoriami, że Słońce jest sztuczne, ale ja się z tym nie zgadzam.
O to nie słyszałam.
Słońce wedle mojej wiedzy nie jest sztuczne. Słońce jest prawdziwe, jest naszym absolutnym przyjacielem. Pomaga nam w aktywowaniu naszych potencjałów, w procesach naprawczych, aktywacji D N A. Warto w słoneczko patrzeć, ja nigdy okularów przeciwsłonecznych nie założę. Lubię w słońce patrzeć, wcale nie jest aż tak szkodliwe na oczy, jak się mówi. Warto się odżywiać słońcem, być na słońcu. Słońce nam bardzo dobrze robi, ale niekoniecznie powiedziałbym, że będzie rozbłysk, który w jednej chwili sprawi, że ta cała sytuacja się zmieni. Ty, człowieku, sam bądź swoim przebudzeniem. Nie czekaj na rozbłysk, nie czekaj na y, kosmitów, którzy przylecą i na przykład zabiorą ludzi gdzie indziej. Taka jest chociażby narracja informatora Kobra. Mam, mam przetłumaczonych y, kilka jego nagrań.
A, kojarzę. Mhm.
Tylko wiesz, to, że coś tłumaczę, o czymś opowiadam, nie znaczy, że się z tym zgadzam, ale uważam, że warto poznawać różne koncepty dla zbudowania swojej świadomości, wiedzy.
Ja też tak uważam.
Więc Kobra na przykład tam opowiadał, że będą różne kataklizmy tutaj na Ziemi, a pozytywne rasy będą ewakuować po prostu ludzi, przenosić na inne planety, no i potem, że będą ludzie też oddawani ewentualnie albo zostaną na innych tych, że będzie też planeta przejściowa dla ludzi, którzy są bardzo trzy D.
Mhm.
No, jeżeli to kogoś ciekawi, są, są oczywiście o tym nagrania, ale ja bym powiedział, nie czekajcie na rozbłysk, nie czekajcie na ewakuację, nie czekajcie na pomoc, nie czekajcie na wybory prezydenckie w U S A, że się nagle pojawią liderzy, którzy osuszą bagno. Powiedziałbym, że to przebudzenie i przejście do pięć D jest absolutnie indywidualne. To jest indywidualny stan naszego umysłu. I podczas regresji, którą przeprowadziłem, chyba to była regresja Paweł, jest taka na moim kanale, on tam to opisał, tą rzeczywistość pięć D, to przejście jako przebudzenie ze snu, że w pewnym momencie po prostu budzisz się, tak jak wstajecie normalnie rano i myślicie sobie, a tam miałem niezły sen w nocy, że tak samo budzicie się i, i teraz już wiesz, wiesz, że to był sen.
No.
To się skończyło, to jest sen i idziesz sobie robić swoje rzeczy w zupełnie innym świecie i, i ty teraz tego nie wiesz, bo jesteś we śnie. Ja często tak mam, że kiedy jestem we śnie, to stuprocentowo jestem we śnie. Ja nie wiem, że to jest sen. Nie zawsze mam świadome sny, chociaż i tak bywa. Więc to przejście do pięć D to nieraz jest takie po prostu ocknięcie się i wiesz już. Jesteś, jesteś jakby w innym świecie, gdzie indziej, o to było tylko sen i budzisz się jakby z tego.
Tylko w sesjach czasami takie rzeczy pokazują się nam niekoniecznie dosłownie. Czasami ma to znaczenie bardzo symboliczne, więc tak samo patrzyłbym nawet na nasz świat. Niekoniecznie, że się teleportujemy gdzie indziej, czy obudzimy w innym świecie, ale po prostu w pewnym momencie się orientujemy, że to wszystko jest grą pozorów, to ziemia, limitowanym, sztucznym doświadczeniem.
Mhm.
Tak jak idziemy do kina na przykład, albo jeszcze do kina najlepiej trzy D na jakiegoś awatara. Super efekty, ale ja w to wchodzę. Mam doświadczenie, tu jeszcze mi fotele się trząsą, spryskują, nawiewy, doświadczenie, ale super. I siedzę w tym, ale potem z tego jakby wychodzę, bo wiem, że to jest film w kinie. Więc my na Ziemi jesteśmy w takim filmie w kinie, który jest ograniczony, bo to jest ciągle tylko film, my go doświadczamy, my się możemy nim ekscytować, ale potem seans się kończy. Tylko że w filmie, w kinie my wiemy, że to jest film, a tutaj nie mamy tej pamięci, ale potem to się kończy, jest zrozumienie i wychodzisz. Więc przejście do pięć D na poziomie trzy D mogłoby być dalej siedzeniem w tym samym kinie, siedzeniem wraz z innymi w takim samym fotelu, tylko że oni myślą, że to jest prawda i jarają się tym filmem, a wy też się jaracie tym filmem, ale dlatego, że się wam podoba i macie dystans, bo wiecie, że to nie jest prawda, że seans się skończy i wracacie do swojego prawdziwego domu. A inni mogą przeżywać, być tak, wiecie, zafascynowani albo wciągnięci dramatami, które się tam rozgrywają. Och, o, czy oni będą razem? Czy ona go zostawi? Czy on przeżyje? Yy, angażują się w to, bo wtedy mówimy, kiedy film czy serial jest interesujący, kiedy książka nas wciąga. Wtedy, kiedy jesteśmy zaangażowani, chcemy wiedzieć, co tam się dzieje, co będzie dalej.
Mhm.
Zapominamy ugotować obiad, bo tak jestem wciągnięty w czytanie o tym, czy oglądanie. Wtedy gra jest intensywna, kiedy jesteśmy wciągnięci. Natomiast kiedy nabieramy już dystansu, dalej możemy się tym cieszyć, ale wiemy, że to tylko mały fragment wszystkiego. I czy warto się tak tym ekscytować i darować temu uwagę? Czy warto czynić to aż takim ważnym?
Mhm.
Wszystko w naszym świecie walczy o naszą uwagę. Nagłówki w gazetach, różne straszaki, co oni nam planują, co oni chcą z nami zrobić. I czy ty, człowieku, tak, i czy ty, człowieku, chcesz to zasilać swoją uwagą, bo za twoją uwagą idzie energia, za, za tym idzie twoja kreacja.
To jest wszystko poziom trzy D. Mhm.
Czy te koncepty chcesz zasilać i utrwalać te wzorce trzy D? Ja nie chcę.
Mhm.
Ja dbam, nie jestem rozrzutny, dbam o swoją energię i przeznaczam ją na to, na co chcę. Nie rozmieniam się po prostu na dobre i nie będę, nie będę zasilał trzy D, skoro chcę budować pięć D, więc tu się rozchodzi o wasz indywidualny wybór.
pięć D nie jest czymś, co przyjdzie na zewnątrz, a my jesteśmy zamknięci i czekamy na coś. Na nadejście Zbawiciela, rozbłysku.
No nie, nie, to jest was.
Na nic nie czekaj, człowieku, tu i teraz. Tu i teraz bądź pięć D.
Tak. Ale to tak jak powiedział Sanat Kumara, jeżeli dobrze mówię, że gra, czyli ta trzy D, trwa do, dopóki są w niej gracze. Czy chcesz być pierwszym, czy ostatnim, który odejdzie, nie?
Mm.
Więc to jest dokładnie to. I ma, wy macie tą sprawczość w sobie i jesteście w stanie sami, nie musicie czekać na zbawienie, żeby przejść do tego wymiaru.
Nie, bo my nie jesteśmy w wibracji, my jesteśmy wibracją i to przejście jest kwestią wyboru, wewnętrznej decyzji, a nie czymś, co nadchodzi z zewnątrz.
Tak. Mhm. Więcej na ten temat, jak będziecie chcieli wiedzieć, to będę mówiła jeszcze w odcinku, e, tam jest książka, nie wiem, czy ją widać, tak, Jak trafić do piątego wymiaru, którą mam dzięki właśnie współpracy barterowej z wydawnictwem Astropsychologii, więc będzie na pewno powstawał na ten temat film. O, tutaj mój piesek przyszedł, Darek głaszcze. Więcej takich treści na pewno znajdziecie u Darka na kanale. Bardzo polecam Wam obejrzeć nasz poprzedni film, jeśli go nie widzieliście, o Starseedach, bo tam, tam był tak też poruszony ten temat piątego wymiaru, tu bardziej tu bardzo.
To się bardzo, się bardzo łączy, bo starseedy właśnie podnoszą tą częstotliwość Ziemi, tą dominującą i pomagają przejść, powiedzmy, wyżej nawet tym, którzy się do tego nie garną.
Tak. Tak.
Bo przecież nie każdego interesuje rozwój duchowy.
To tak, dokładnie, to było mówione w poprzednim, a jak nie wiecie, o co chodzi z tą nielinearnością czasu, o której Dariusz też mówił, to ja też mam nagrany wcześniejszy jeszcze film o tym, ale tak jak mówię, zapraszam Was serdecznie na kanał Darka, tam jest, się, się śmiejemy z Darkiem, że ja mam podstawowe treści, a Darek ma zaawansowane, <laughs> więc e, dziękujemy Wam bardzo.
Przebudzonko. <laughs>
I, a jeśli chcecie jakieś dodatkowe materiały z mojej strony otrzymywać, czy mieć dostęp do jakichś książek, artykułów, to zapraszam Was do wspierania mojego kanału poprzez kliknięcie przycisk Wesprzyj. Pod każdym filmem lub bezpośrednio na kanale macie taki przycisk Wesprzyj. Po kliknięciu w niego otwiera Wam się lista z różnymi opcjami wsparcia. Comiesięczny cukierek, comiesięczna czekolada, comiesięczna kawka, patron, patronka kanału oraz patron, patronka kanału plus. Teraz opowiem Wam, co w każdym z progów możecie zyskać. Comiesięczny cukierek jest najlepszą opcją dla osób, które chciałyby jakkolwiek mnie wesprzeć i za bardzo nie odczuć tego w swoich wydatkach, ale też nie oczekują nic w zamian. Chcą po prostu wesprzeć finansowo, ale tylko na taką opcję mogą sobie pozwolić. I to jest okej. Comiesięczna czekolada jest idealną kwotą wsparcia dla osób, które chciałyby jednak zostać przeze mnie dostrzeżone i ja to szanuję. <laughs> Dla tych osób przewidziałam specjalne podziękowania na koniec każdego filmu od momentu wspierania mnie.
Widnieć tam może Twoja nazwa kanału albo imię i nazwisko, co wolisz. A jeśli chcesz mnie wspierać tą kwotą i nie widnieć w takich podziękowaniach, to też nie ma problemu, wystarczy, że dasz mi o tym znać. Comiesięczna kawka obejmuje dokładnie ten sam bonus co w czekoladzie, ale tutaj masz dodatkowo jeszcze wcześniejszy dostęp do filmów, które publikuję na kanale. Bywa, że takie filmy pojawiają się nawet kilka dni przed oficjalną publikacją, więc będzie co oglądać. Patron, patronka kanału to według mnie najlepszy poziom wsparcia i specjalne wyróżnienie dla wspierających, ponieważ daje najwięcej benefitów. Obowiązuje tutaj wszystko, co w poprzednich poziomach, ale dodatkowo zyskujesz dostęp do prywatnej grupy na Facebooku, gdzie znajdują się dodatkowe materiały przeze mnie umieszczane. Są to również darmowe książki, artykuły czy ciekawe strony i filmy, które warto obejrzeć. Masz też dostęp do dodatkowych materiałów nagrywanych przeze mnie. Często są to całkiem nowe materiały, jak na przykład medytacje prowadzone lub filmy tworzone na prośbę patronujących mnie osób, ale również rozwinięcia treści już powstałych na kanale. Na przykład w poprzednim filmie o Starseed i Lightworkersach film dla patronów kanału został przygotowany z dodatkowymi materiałami, takich jak rozmowy z Darkiem poza kamerą, czy moje przygotowania do nagrywek z Darkiem oraz tabele i fragmenty z książki Dolores Cannon. Możesz również uczestniczyć w live'ach, które będą tylko nagrywane dla osób wspierających mnie na tym poziomie i wyższym, oraz Twoje wiadomości mailowe do mnie będą traktowane priorytetowo, a mówiąc to mam na myśli, że będę starała się jak najszybciej na nie odpisywać. Jest jeszcze poziom ostatni dla osób, które mogą pozwolić sobie na zdecydowanie wyższą formę wsparcia i wiedzą, że ich budżet na tym nie ucierpi. Takie osoby zyskują wszystko to, co w poprzednich poziomach, ale również mogą spodziewać się raz w roku upominku ode mnie w ramach podziękowań za tak wysokie wsparcie finansowe. W tym miejscu chciałabym jeszcze podziękować za wsparcie mojego kanału tym oto osobom. Ogromnie Wam dziękuję. I bardzo proszę, aby te z nich, które nie mają dostępu do grupy na Facebooku, napisały do mnie maila. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i na razie pa!
Cześć!